Witam, witam. Dzisiejszy w sumie odcinek to będzie takie troszeczkę spokojniejsze zagranie, ponieważ aktualnie nawet streama nie ma, a w sumie nie miałem naszykowanego żadnego odcinka. A też jestem w trakcie jakby takiego zbierania. O chuj. O, dobra. Zbierania troszeczkę tych zasobów. Czy nie odwrac... Oj, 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 oj. <laughs> Zbierania tych wszystkich zasobów, które tutaj na całej tej planszy są. Bo ostatnio jak grałem, to w sumie dosyć spore braki były tego wszystkiego. Więc tak postanowiłem, że no, wypadałoby też trochę pozbierać tego wszystkiego, bo trochę lipa, ale przy okazji łapać jakieś właśnie alfy, to jakby nie jest głupie. Jeżeli jest możliwość zdobycia jakiejś ciekawej alfy, no to głupi by nie skorzystał, prawda? <laughs> Mam nadzieję, że odwróci się i jakby uda się... O. Rumpelstiltskin, odejdź. W sensie, Rumpla to ja bym też sobie złapał tak. O. O kurczę, to niedobrze. Bo w sumie do samego Pokédexa się przyda, prawda? O, dobra, dobra, dobra. Bliziutko i od pleców Heavy Ball. No powinien się złapać, prawda? Albo i nie. <laughs> No to już się zaczynają takie, które są niezbyt fajne. Tedirusa będę musiał na pewno złapać następnym razem. No fajnie by było, jakby tutaj też się udało, bo nie wiem, czy w sumie będę tego pokazał. Zawsze na pewno się nazywa... Oj, oj, nie. Powinienem zacząć wykorzystywać te berriesy. Lukos mnie w końcu kiedyś opierdzieli za to, że ja ich w ogóle nie wykorzystuję. O, Beautifly. Lukos mnie w końcu kiedyś opierdzieli za to, że w ogóle nie wykorzystuję tych berriesów, a je mam, prawda? A mógłbym jakby podejść, rzucić na jego plecy. O. I rzucić bala. Ciężkie? No nie jest to ciężkie. Korzystne? Oj. <laughs> No nie było to korzystne.
No ale taki sposób na pewno jest spoko. Bo samo łapanie, jakby obijając danego poka, no to przetestowane zostało i szczerze wyszło jakoś tak super elegancko. Już mam tylko jednego Berisa. Masz tu. Biegnij po to. Nie powinien zwrócić na mnie uwagi, a ja rzucam plecy i łapię go. <clears throat> Dobra, berisów już nie mam. <laughs> Trochę lipa. O, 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 o. Nie odwracaj się. Hop. Nie poszło w plecy. Ajajajaj. No niemożliwe jest złapanie go. Powinienem chyba zacząć trochę... Może zacząć używać Great Ball? Kurde, co tam się dzieje? Na pewno w Rumple to też i tak, i tak potrzebował. Co to jest? A, Piotr. Rumple i tak się przydadzą. Nie ma co z nich jakby nie korzystać, że jakby są tutaj blisko. Cirkuny też. Jakby Pokédex sam z siebie się nie zrobi, prawda? Nie jestem pewny, czy w sumie załapanie poków to też nie ma jakby lutu. Czy risy są takie znajdźki. Co one? No jest szansa. Idzie. Oj, odwróci się. No to dupa. Dobra, ucieczka. Niemożliwy ten. A tu coś mogę ciekawego znaleźć. Beautifly. O, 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 o. Możemy go spróbować, bo w sumie Beautifly chyba nie... Co mnie? Ty? Aha. Dobra. <laughs> Tak to <laughs> zrobiłem i spierdzielamy. Może się złapie. O. No dobra, no to co? Maców za bardzo nie mamy. Pali za bardzo nie mamy. Jak to się mówi, dupa blada. To się co, no? Zastanawiam się, że coś tam w plecaku się znajdzie teraz. Nie jest tak, że jakby klepie biedę, prawda? No szkoda tego nie Shinxa, tylko jakoś inaczej się to nazywa.
Nie pamiętam jak. Na pewno trzeba korzystać z tego, że tu jeszcze jest ta podstawowa lokacja. I jakieś tam rzeczy można zdobyć szybko. Żeby skraftować jakieś pokebole. Great Balle potrzebuję. A jeszcze Iron Chunki. To nie jest źle. Ale zrobię sobie ten 28 pali. Bo no jest w podstawowej lokacji, no to wiadomo. Nie jest ciężko cokolwiek tu złapać. Hiper, że Shinxy są... Kurde. Dobra, nieważne. <laughs> Nie, ukryj się. Złapię sobie Shinxa, no bo... O. I ciach! Oj. No dobra, no to... No, nieważne. <laughs> Pokraczne bale. Dobrze, jakby Dimension Zone, jakby... Nie wiem, jak... Dimension Zone? Nie wiem, jak... Czy to nie jest Eevee? To jest Eevee. Co on zrobi, jak mnie widzi? Będzie uciekał. Dobra, Bidoofa też przy okazji złapię. Dobra, złapany. Dobra, zawalczmy. <laughs> Bo nie jestem pewny. To się wydaje mi się, że w sumie no na pewno 20 czy tam 25 jeszcze nie mam złapanych, prawda? Ale to też jest jakby kolejna misja do zrobienia, którą muszę zrobić, no, po prostu. Nie ma co się ten... O kurde, Alfa Rapidash? O. Ocie kocie. Ale jak coś, to podejmuję fighta. Patrzcie, rzucę jakby trochę na lewo. Oj. No idź po tego Berisa. I jeszcze dalej trochę. Tak, żeby się odwrócił, prawda? O. No skusisz się na Berisa, prawda? Właśnie. I w dupę. Fuck. Nie. Fuck. Dobra. Dawaj na klepę. <laughs> Co?
Aha. Czyli alfa też może uciekać. Okej. Pierwsza alfa, która ucieka. No to... No dobra. No dobra. O, Mime Junior. Nie. Hop, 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 hop. Rumpelstiltskin mnie nie widzi. A Mime Junior mnie... No, coś tam. Wynieść... No właśnie. Maluszki to jakby nie jest problem nie złapać w sumie. Tego Rumpelstiltskiego pokonam po prostu. Aha. No to zapomniałem. Zapomniałem, że uciekają w sumie. Trzeba tu się spiąć. Cholera jasna. Nic. Proszę. Nie chcę. Oj, dupa. A jakbym w sumie? O. Może coś znajdę ciekawego. No rozejrzyjmy się, bo może mamy tutaj coś takiego, że Ursaluna stwierdzi... O, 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 wyczuła coś. Oho. Czekajcie. Tu? Nie. No tu. Tu, tu, tu. No. Tu, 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 tu. O, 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 o. Mamy. Y. Black Augurite. Okej. Czy to coś fajnego? Nie mam pojęcia. Ale brzmi dobrze. <laughs> Nie odpuszczę aktualnie żadnym zasobom, które tu są. Przy okazji, w sumie to nie jest głupie. Ej, coś tu nie ma. Myślę, że to jakiś pok jest. Przy okazji tą Ursaluną coś może zna... O, o, o. A, myślę, że Ursaluna coś... Jednak nie. O, jednak coś.
Wiecie? Nie ma co odpuszczać, prawda? Tu. Ej, dobra. I trzeba za rzekę przejść. No dobra. Ale tak jak mówiłem, nie odpuszczę żadnemu zasobowi. Nie ma szans. To jest Alpha Shinx. Tak blisko? O. Ninja. Ukrywamy się. Jak ninja. Oj. Cichosza. <laughs> Nie może nas znaleźć. Ten mały kotek. Zaszykujmy się z balem, bo on się zaraz odwróci. Ale się zastanawia, skąd ten bal przyleciał. A my jesteśmy jak cień. I niespodziewanie atakujemy. No. <laughs> Nie spodziewałem się, że go złapię. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Pora deszczowa. Może trafimy na poliwraty jakieś. Tu. Tu. Pod tym drzewem? Nie. Tu. Ty, co jest? Tu. O, tu! No, sandstone. Okej. Super, no to. Ej, o fuck, rzuciłem bala. O fuck, ale dupa. <laughs> Dobra, nieważne. Co? A? To byś nie dało. Światło. Na, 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 na. O, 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 o. Ostatnio z tą walczyłem. Ostatnio były próby podjęte złapania go. A tam drzewo się buja. Ej, no nie dostał w plecy? No nie uwierzę. Chwila. On jest dosyć silny, więc nie mam Iron Chunku. Aj, oj, jak boli, jak boli, jak boli, jak boli.
Nie zauważy, prawda? <laughs> Idź pata. O, jakie dobre, tak, tak, jest, jest. O fuck. Nie. No jak to? Jak to się wydarzyło? Ja nie wiem, ja nie wiem. Toż to tragedia jakaś. <laughs> Ja pierdzielę. Nie umiem w to. Nie umiem w to klikać. O, idealnie od... O nie, nie, nie. Nie. Nie Placeru. I tu cia. Aha, odwrócił się akurat. No fajnie. Ale nie wie o mnie. Dobra. W takim razie rzucimy mu tą stronę Berisa. On pójdzie po niego. O, dokładnie. A my w tym czasie rzut balem. Notujcie. Fuck. <laughs> Nie notujcie tego, nie notujcie tego. <laughs> Akurat tego to nie musicie. O, a teraz zawrotka taktyczna. Starley. Starleya to ja bym... O! Przy okazji. A co on będzie tak sobie siedział? 12. Prawie złapany. O! Gdzieś tam mu wywalmy to. Dokładnie, dokładnie. I on teraz... <gasps> O Jezu, Beris, a my w tym czasie rzut balem. No i jaja sobie. No i... Nie, nie, nie ma mnie. Po to. No. Serio? Ol promienie. Nie no, koleżko, masz tam Berisa i co ja? Iskra. No, no, no. No, no zaraz się pogniewamy. W ogóle miałem głównie zbierać te surowce, prawda? <laughs> A ja je wypierdzielam cały czas. No ale w słusznym celu, no. Łapię sobie alfę, łapię sobie poki. A wiecie co?
To było chamskie. Co tu się wydarzyło? Idź sobie po acelku. Co mamy? Spoiled Apricot, Oranberry. Dobra, zlurujmy go tutaj w tą stronę. Oj, niepotrzebnie, niepotrzebnie źle to zrobiłem. Chociaż zdążę. Cia! Nie dostał w plecy, aha. No panie placerze. To są jakieś jaja. No idź po to. No. God damn it. Ja go gdzieś, kurde, 3 kilometry stąd zaciągnę. Ej, ty, Ursaluna coś znalazł. Dobra, walić go. Mamy trop. O, tu. Ik. Block. Okej. To na pewno coś ważnego. Ej, a tamto drzewko to w sumie nadal jest bujające się. To bym sprawdził, bo jest jeden pok, którego chyba miałem tam złapać w sumie. To co akurat się zresetował idealnie. Ale chyba się już to drzewko nie buje. Kurczę, a może te berriesy jakoś mają dodatkowe funkcje? Nie Oj, nie, dobra, ruszę się tam. No ale musimy go złapać, no. A wiesz co? A wiesz co? Podejmiemy walkę. 31. <laughs> Ucieczka. <laughs> Nie, nie odpuszczę mu. Nie odpuszczę mu. No zgub mnie, no przecież mnie nie widzisz, kolego. A rzucę mu Berisa, może się skusi. Zanęci go to? Niezbyt. Izerka na... Gdzie? No nie uwierzę, że go złapać nie mogę, no tego bala. Taki niefart totalny.
O, odwrócony, dobra. O, nie rób tak. Nie rób tak, kolego. O, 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 o. Dobra, dostał. Proszę, to, no to teraz jeszcze... Oczywiście. Oczywiście, że tak. Ciągły reset. Czy ja coś robię nie tak? Bo ja już w sumie nie wiem. <laughs> Halp. Halp. Proszę. O. Och. <laughs> Tu wam rzucę. No. Ja tu jestem jakiś taki specjalny, tak mi się wydaje. <laughs> Takie mam, kurcze, przypuszczenia małe. Dobra, wiecie co? Spróbujmy z tym drzewem. No, burmy. Dobra, ubijmy go i wracamy do Flacera. Burmy ubite. Oj, nie, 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 nie. I na skrat. No. Jak to jest trochę, czuję, że niemożliwe. O. No. Akurat zmieniłem bala. Flacer jest, prawda? Tak, to jest flacer. Dobra, teraz. Dobra, ciebie przy okazji. Dobra, chociaż Poisona mamy. Ale ten flacer... Akurat jeszcze w plecy, akurat jeszcze w plecy. No, no złap się, proszę cię, proszę cię. Proszę cię. No ja nie uwierzę w to. Co ja muszę w niego rzucić, żeby go złapać? Nic nie chcę. To zgubi mnie, prawda? No idź po to. No co ty? No. Aha. Masz tam Berisa. Po Berisa, ziomek.
Hop. Lurkujemy go tutaj. Niech będzie. No bo on ma ten. Kropeczki. Zastanawia się. A chust. <laughs> Nie, nie da się. Nie da się, nie da się. Odpuszczam, odpuszczam. Nie ma szans. Złapię coś niepozornego na sam koniec. Dzisiaj już. Po prostu cokolwiek. Takie... Bo nie wiem. Ja chyba muszę naprawdę sobie posiedzieć. Pofarmić. Nie wiem, co w sumie powinienem porobić. Mi brakuje bali, ale wydaje mi się, że brakuje mi w sumie jakby... Te pokebole to już chyba wymiękają, co? Jakby ja już powoli powinienem wyjść z tej strefy komfortu i przestać używać tych pokeboli. Tylko i wyłącznie używać tych. O, coś tu jest. Jakiegoś innego poka szukałem chyba na tym drzewie, ale no... Tylko burmy. Ale burmy mnie nie satysfakcjonuje. Cokolwiek. Mam jednego chyba bala, prawda? I coś fajnego chciałbym. O nie! Wszystkie abry w pizdu. <laughs> O kurwa. No nie! Czekaj, stara wiec, czekaj, ona też ma 30 poziom. Dobra, ostatni band. Dobra. Jak się nie złapię, kończę odcinek. Jak się złapię, to nie kończę. Też kończę. To jest ostatni bal przeznaczenia. Bal przeznaczenia. Niech się odwróci. Nie do mnie, nie do mnie, nie do mnie, kolego. W drugą stronę, w drugą mańkę. O, o, o. Bal przeznaczenia.